Co musisz zrobić, gdy znajdziesz skarb w swoim ogródku?
Wszystko zależy od tego, jak zdefiniujesz skarb. Jeżeli mowa o przedmiotach, które nie przedstawiają wartości historycznej czy kulturowej, to o ile jesteś w stanie zidentyfikować właściciela, powinieneś zwrócić mu taką rzecz, przy czym możesz zażądać od niego znaleźnego. Jeżeli właściciela znaleźć się nie da, rzecz taka stanie się twoją własnością. Jednocześnie sprawa będzie bardziej skomplikowana, jeżeli rzecz taka jest zabytkiem lub materiałem archiwalnym. W takim przypadku właścicielem staje się Skarb Państwa, a przepisy dotyczące znalezionego nie mają zastosowania. W tym przypadku, jeżeli zdecydujemy się nie powiadomić organów państwowych o znalezisku, albo, co gorsza, spróbujemy taką rzecz sprzedać, musimy liczyć się zarówno z możliwością ukarania karą grzywny, jak i karą pozbawienia wolności.
Najsurowsze konsekwencje grożą nam za zniszczenie znalezionego zabytku.
Jeżeli do znalezienia doszło np. podczas budowy domu, dodatkową konsekwencją może być wstrzymanie jego budowy do momentu zakończenia czynności archeologicznych na naszej działce.